W knajpie Pierwiosnek kipiało życie. Za kontuarem królował potężny jak wielkie piece Magnitorska ajent Wincenty Jamochłon. Słynny ongiś zapaśnik i sztangista. Rozstawione nie bez smaku baterie różnokolorowych wódek otaczały aureolą słuszny w treści, choć opluty w formie napis „Alkohol szkodzi zdrowiu”, pod którym ktoś dopisał: ale ratuje budżet państwa. W szklanej szafce widniały zwłoki śledzia, omszałe jajko na twardo i spory kawałek pasztetu, po którym łaził wywijający z radości ogonkiem duży złocisty gronkowiec. Bliżej wejścia pousadzali się urzędnicy samorządu terytorialnego, chłepcząc w pośpiechu jakieś chude zupki, przełykając zimny makaron i zerkając ze strachem ku centrum sali, gdzie stoliki zajęte były przez podziemie gospodarcze, drobnych rabusiów, artystów estrady, prostytutki i zwyczajnych pijaczków. W kącie skupiała się rozpoznawalna na pierwszy rzut oka konspira. Rysowano tam na bibułkowych serwetkach wzory ulotek, wymieniano szeptem zbrodnicze wiadomości i zerkając nad podniesionych kołnierzy puszczano z premedytacją fałszywe informacje, notowane skwapliwie przez siedzącego opodal tajniaka, ucharakteryzowanego na zarażoną syfilisem konduktorkę MPK. Wódki dla wszystkich, powiedział docent Basset, podchodząc do kontuaru i rzucając banknoty ozdobione wizerunkami naszych pierwszych monarchów z linii piastowskiej. Jak dla wszystkich, to Chopin, burknął bufetowy, mając na myśli 5000 złotych. Jednak kierownik orkiestry nie wyczuł intencji i zawołał z entuzjazmem. Tak jest, szefie, Chopina! A zaraz też zabrzmiała fantazja A-dur na tematy polskich pieśni ludowych, op. 13, grana tym chętniej, iż muzycy byli bez wyjątku pracownikami filharmonii, dorabiającymi sobie w wolnych chwilach i z największą niechęcią naginali się do knajpianego repertuaru, opartego głównie na popularnych rytmach hard rockowych. Jeleń, jeleń! Rozległy się na sali życzliwe głosy i zaraz też grono bywalców otoczyło hojnego ofiarodawcę, klepiąc go przyjacielsko po ramionach, niedźwiadkując się z nim i zerkając na pękaty portfel, z którego wysupływał coraz to nowe banknoty.
Basseta wzruszenie dusiło w gardle. Wreszcie widział wokół siebie żywych ludzi, a nie ich wyłonione w polu operacyjnym, okrutnie masakrowane narządy. Pił bez umiaru i nie zauważył nawet, jak ulotnił się gdzieś jego płaszcz podszyty nutriami, jak z nóg ściągnięto mu buty, a z przegubu ręki elektroniczny zegarek Maładiec. Jego zamglony wzrok z trudem odróżniał poszczególne twarze, a przeszłość mieszała mu się z teraźniejszością. Jolanto, dlaczego odeszłaś? Bełkotał, wieszając się na szyi babci klozetowej. O, i pan sekretarz Jaskiernik jest z nami! Wykrzyknął na widok wiszącego nad bufetem portretu Marii Konopnickiej na rok przed śmiercią, uważanego przez ajenta za zdjęcie ministra Nieckarza zrobione przy okazji pierwszej komunii. A ty kto właściwie jesteś? Wypytywał go Wincenty Jamochłon, wiedząc z doświadczenia, że taka informacja bywa zazwyczaj bardzo przydatna nazajutrz, gdy już dochodzi do identyfikacji zwłok. Ja jestem nikim, zachrypiał chirurg. Do dziś byłem Bassetem, a teraz? Teraz wiesz, kto ja jestem? Jam Wał Koński. Tu roześmiał się tak okropnie, że pobledli nawet wielokrotni recydywiści. I słaniając się podszedł do drzwi. Jam Wał Koński! Zawołał jeszcze raz i wypadł w mrok ulicy, a za nim kilku jego nowych przyjaciół. W ciemnościach zakotłowało się, coś uderzyło głucho, ktoś jęknął, zawrzała krótka potyczka o łup, wreszcie wszystko ucichło. I tylko z ust siedzącego na kupie gnoju docenta Basseta po raz trzeci zabrzmiał szept. Jam Wał Koński. Tu omdlał i legł bezwładnie obok butelki po piwie, którą go przed chwilą ogłuszono.